Jest, kochani, wszyscy razem! Polska cała!
Na Rafała!
Tysiące, dziesiątki tysięcy! Widać gigantyczne morze uśmiechniętych ludzi. I jeszcze raz, szanowni państwo, Polska cała!
Rafał Trzaskowski w swojej kampanii mówił, że wierzy w Polskę pewną siebie, wierzy w Polskę otwartą, odważną, nowoczesną, uczciwą. Pierwsza tura jest za nami, ale prawdziwy pojedynek właśnie trwa tutaj i teraz. Cały świat dzisiaj patrzy na Warszawę. Patrzy na nas, na Rafała Trzaskowskiego. Polska cała! Polska cała! Polska cała!
Ty, to my jesteśmy za wami dosłownie z... Edyta, stójcie przy tej lampie. Stójcie, nie ruszajcie się, dobra? Czekajcie na nas, dojdziemy tam.
Szanowni Państwo, potrzebujemy tej energii. Niech ta energia dzisiaj, która jest w Warszawie, poniesie nas na
Witaj cała Polsko! Idziemy po zwycięstwo, idziemy po prawdę, idziemy po szlachetność, idziemy po bezpieczeństwo. Wszystkie dziewczyny pamiętacie, jakie piekło zgotował nam PiS. Z milczącą Agatą Dudą i z Andrzejem, który biernie się przyglądał. Nawrocki będzie jeszcze gorszy, bo wiemy, co mówi o kobietach, bo wiemy, Bo wiemy, że przemoc to ich drugie imię. Zróbcie to dla siebie, dla swojej córki, dla swojej siostry i dla swojej matki. Wybierzcie przyzwoitość. Idźcie na wybory. Wybierzcie Rafała Trzaskowskiego, tak jak października piętnastego pogoniliśmy Kaczyńskiego i wybraliśmy Polskę. Zwyciężymy, bo jest nas po prostu więcej.
Sławomir Nitras, ale szanowni państwo, jest z nami w pierwszym rzędzie Rafał Trzaskowski, Małgorzata Trzaskowska i teraz jeszcze raz, kochani, wszyscy razem! Polska cała na Rafała! Polska cała!
Pomaga, kiedy są w potrzebie, bo to jest prawdziwa solidarność. Ale proszę was bardzo, w Gdańsku mieliśmy frekwencję ponad siedemdziesiąt pięć procent. Kto nas pobije? Są tacy, co nas pobiją. Do zwycięstwa potrzebujemy naprawdę maksymalnej mobilizacji. Zachęćcie sąsiadów, znajomych, przyjaciół. Każdy głos się liczy. Cała Polska na Rafała. Kochani, tak, mówią, że jestem koleżanką Rafała. Jestem, znam go bardzo dobrze i wiem, że nie skrewi, tylko będzie umiał naprawdę zaopiekować się całą Polską.
No ja wiem.
Cała Polska?
I co, zobacz.
Polska cała? Polska cała?
Większego kopa niż snus Nawrockiego. Chcę podziękować Konfederatom, panu posłowi Mentzenowi. Pokazaliśmy wczoraj, że można rozmawiać jak Polak z Polakiem o sprawach bez jadu. To znaczy, że lepsza Polska jest możliwa. Słuchajcie, ja was błagam.
Prezydent reprezentuje Polskę za granicą. Zanim się spotyka z kimś za granicą, to tak jak ja, obcokrajowcy dostają życiorys rozmówcy. I ja nie chcę, żeby oni czytali życiorys Karola Nawrockiego jako najwyższego reprezentanta Polski. Nie róbcie mi tego, nie róbcie Polsce tego, nie róbcie tego sobie! Cała Polska na Rafała!